Elipsa to nowoczesny i ekonomiczny pojazd dostawczy o napędzie elektrycznym o wielu zastosowaniach. Przewóz ciężkich ładunków, rozległe tereny i zamknięte przestrzenie, magazyny, centra logistyczne, hale produkcyjne, rolnictwo i agroturystyka, dworce kolejowe, porty lotnicze, kompleksy hotelowe, ośrodki sportu i rekreacji, parki rozrywki, centra handlowe. Elipsa. Oto recepta na sukces. Elipsa to synonim nowoczesnych rozwiązań technologicznych, ciekawych innowacji konstrukcyjnych, troski o środowisko oraz korzyści ekonomicznych. Gdy potrzebny jest wytrzymały, elektryczny pojazd dostawczy, Elipsa stanowi idealny wybór dla każdej branży. Konstrukcja, styl, wyposażenie oraz komfort prowadzenia. Wszystkie te walory razem czynią Elipsę wyróżniającą się pośród innych pojazdów. Elipsa dzięki zastosowaniu systemu odzysku energii to rozwiązanie przekonujące z ekologicznego i ekonomicznego punktu widzenia. Elipsą można przejechać sto kilometrów za jedyne sześć złotych. Elipsa wyposażona jest w dwa wytrzymałe i bezawaryjne, bezszczotkowe silniki elektryczne prądu stałego gwarantujące cichą pracę i brak emisji spalin. Ekonomiczna, ekologiczna, nowoczesna to nie jedyne zalety Elipsy. Do Elipsy bez problemu załadujemy wózkiem widłowym aż dwie europalety, co zapewnia znakomitą wydajność. Dysponując ładownością czterystu kilogramów i pojemnością dwa i siedem dziesiątych metra sześciennego i powierzchnią ładunkową dwa metry kwadratowe udowadnia swoje zalety nawet gdy na załadunek i rozładunek jest mało miejsca. Zdejmowane burty, stelaż oraz plandeka dają Państwu jeszcze większe możliwości przewozu ładunku o wymiarach innych niż wymiary skrzyni ładunkowej. Czy to z nadstawką siatkową, czy jako sklepik na kółkach. Elipsa daje ogromną swobodę w doborze zabudowy. Elipsa została wyposażona w zamkniętą, bogato wyposażoną kabinę, co pozwala na korzystanie z pojazdu we wszystkich warunkach pogodowych. Elipsa posiada niezależne zawieszenie na podwójnych wahaczach poprzecznych, co poprawia komfort jazdy w trudnych warunkach. Mały promień skrętu elipsy umożliwia poruszanie się na niewielkiej przestrzeni. Do prowadzenia elipsy wymagane jest jedynie prawo jazdy, a nauka obsługi pojazdu trwa zaledwie kilka minut. Elipsa nie wymaga rejestracji. Łatwość załadunku, komfort jazdy, innowacyjność, bezawaryjność, ekonomiczność pojazdu. Wszystkie te elementy sprawiają, że elipsa jest niezastąpionym pracownikiem.
Autoryzowany punkt sprzedaży Elipsy znajduje się w Radomiu. Posiadamy rozległe tereny do dyspozycji klientów, które można wykorzystać do jazdy testowej Elipsy. Radom, ulica Domagalskiego dwa. Jesteśmy gotowi do nawiązania współpracy z firmami zainteresowanymi dystrybucją Elipsy. w w w kropka elipsa vehicle kropka com.